Ej, Piter, chodź zobaczyć, co dla nas zbudowałem.
Co? No dobra, pokaż. Co? Ale ogromny zamek. Serio mogę tu z tobą zamieszkać?
No jasne, zrobiłem to dla nas.
No nie, dlaczego poszedłem sam do kopalni? Zaraz stedam.
Nie martw się, Piter. Prawdziwy przyjaciel nie pozwoli ci zginąć.
O, dzięki.
Jest! Znalazłem już drugą elytrę.
Co? Ja nie mam ani jednej.
Trzymaj, przyjacielu. To będzie dla ciebie.
Wow, dzięki. Stawson, wykopałem dla ciebie sześćdziesiąt cztery diaksy. Stawson?
Zamknąłem twojego przyjaciela w niemożliwym do wyjściu więzieniu Posejdona. Możesz go uratować, dokonując wyboru. Niebieska pigułka. Twój przyjaciel wraca cały i zdrowy, ale w ogóle cię nie pamięta. Czerwona pigułka sprawia, że uwalniam twojego przyjaciela, ale zamiast niego biorę ciebie i siedzisz tam przez dwadzieścia lat. Jest jeszcze trzecia opcja, gdzie wypuszczam Stawsona i wszystko jest po staremu, ale aby ją wybrać, twój widz musi zostawić ci suba.
Widzowie, błagam was, zostawcie suba, żeby wszystko było po staremu.